Poza tym, że po raz kolejny kanały komentary pokazują, jakim to ja nie jestem złym złodziejem, co widać po komentarzach i ogólnej narracji, jaka jest wokół mojej postaci w internecie.
Nie wiem, ja trochę taką mam wizję, że czajnik poddymia, żeby jakaś aferka była, żeby, wiesz, trochę też jakby podbić sobie tym zainteresowanie, może do nowych ludzi dotrzeć, bo tak to nie wiem, jak można tego nie czaić.
O, łatwiej jest mi być przeciwko czajnikowi, więc tak zrobię.
I teraz przechodzimy do afery, ponieważ doszło do ogromnej spiny pomiędzy czajnikiem a Zebo. Tak, wiem, siedzicie już teraz stali poddenerwowani, co się dzieje, czemu tak, a czemu nie inaczej. No to już tłumaczę. Zebo wrzucił takiego tweeta, w którym zbiorczo pokazał dwa obrazki. Na jednym widzimy tutaj czajnika. Kiedy zobaczysz w kuchni ogromnego szczura, ale okazuje się, że to tylko twoja młodsza siostra. No i tutaj, że wiecie, jakiś zagraniczny twórca, no i ten sam podpis, nie? Tylko przetłumaczone. Tak, więc wrzucił coś takiego, czyli taki trochę powrót do ogólnych zarzutów w kierunku czajnika na zasadzie, że jedni mówią, że czajnik jest mastermindem, który wiele wymyśla i robi zajebiste wyniki, a inni mówią, że się chuja zna, bo wszystko kopiuje. No i jakby wracamy do tego tematu, jak to tak naprawdę z czajnikiem jest. Tutaj ktoś też podrzucił storkę czajnika, który trochę wypomniał tak by hipokryzję Zebo odnośnie tego, że Zebolek jakoś nie przeszkadzało ci to, jak musiałeś wybić się w internecie. I tutaj odcinek na kanale Lure, kto ostatni wyjdzie z sauny, to tak przykładowo. Ale cała aferka się rozkręciła, ponieważ czajnik dodał storki, których szerzej się odniósł do tematu. I to jest ta jedna, którą już widzieliśmy przed chwilą. Tutaj później jest, powiedz mi proszę, czy oni wszyscy zajebali wasz autorski pomysł na saunę, czy wzięli udział w trendzie. I tutaj dalej, no tam widzimy, że to jest 3-4 lata temu plus minus te filmy wpadły, czyli mniej więcej tak jak tamten Zebo. Oho, tu kolejne. Bo to, do czego znowu dyskretnie się przyjebałeś, to jest odwzorowanie trendu. I tutaj wstawił jakby całą tam TikToków, całą falę, które nawiązywały do tego samego, czego albo nie rozumiesz, albo łatwiej podczepić się pod easy zasięgi i zgrywać bohatera. Zresztą sam nie pokazałeś oryginału XD, jak kiedyś postarasz się przeanalizować jakąś platformę zamiast bezmyślnie scrollować, na przykład wejdziesz w dźwięk, to zrozumiesz, jak to działa. Tam znajdziesz setki takich samych filmów, które właśnie podpinają się pod trendy.
Witam.
Chyba że to się czymś dla ciebie różni od trendów tanecznych, ale czy chcesz, czy nie, tak to działa. Czyli no czajnik znowu używa tego samego argumentu na zasadzie ja nie kopiuję, ja się podpinam pod trendy. No już kiedyś o tym samym mówił, nie? Więc że był już gdzieś ten wątek. Zresztą ty dobrze wiesz, jak to działa. Przecież ty też cały pomysł na kanał podjebałeś. I tutaj jest koncept, że ktoś gra w jakąś grę i coś tam komentuje, tak? I tutaj jest, ale ja nie będę zgrywał bohatera i będę z wami w 100% szczery, nie jestem pewny tego screena, bo pisał to jakiś ziomek na X, chociaż wiem, że kanałów jak Zebo za granicą jest co najmniej kilka. Jak będziecie chcieli, to wyjaśnię wam to w dłuższym i obszernym filmie, bo na storkach to bez sensu. Zebo to i tak jest 0,5% tego, co się dzieje w polskim internecie, ale ta hipokryzja już mnie zaczyna męczyć. Czyli czajnik, no, on od jakiegoś czasu ma taką fazę na to, że jak tylko jest jakaś opcja, to się podbija pod różne te takie mini aferki, szczególnie jak ktoś tam coś skomentuje w jego kierunku i ten, no i wiadomo, se podbija zasięgi, plus też nagrywał jakieś takie kontrowersyjne wypowiedzi, w których robił z siebie Boga, nie? Ale to już, nie wiem, ja to odbierałem ironicznie, a nie na zasadzie, że on tak gada na serio, tylko że sobie poddymia. Ale czasami się zastanawiam, czy dobrze to wtedy odbierałem.
Wiadomo, wiadomo, Zebo przecież wrzucił luźnego screena i napisał, że nie ma nic do zobaczenia, a ja się napinam.
Poza tym, że po raz kolejny kanały komentary pokazują, jakim to ja nie jestem złym złodziejem, co widać po komentarzach i ogólnej narracji, jaka jest wokół mojej postaci w internecie. Dużo łatwiej jest się do mnie przywalić i zebrać poklask wśród widzów, kolejne followki i subiki, niż, nie wiem, stanąć w opozycji do tego. W każdym razie, paradoksalnie
Ale to jakby po co masz na siłę stawać w opozycji do czegoś, co ma sens? Jeżeli ktoś zarzuca czajnikowi, że on kopiuje, po czym czajnik sam się przyznaje, że kopiuje, tylko tłumaczy to tym, że to jest trend, no to ludzie, którzy mu to wypominają, no mają w tym sensie rację. Oczywiście można się spierać, czy w związku z tym pójście za trendem jest czymś złym, czy nie, ale co do samego faktu tego, że on to kopiuje, no sam
Chuj nie kolega.
to brzmi, ale zastanawiam mnie, czy więksi twórcy nie mają jakiejś zmowy milczenia, bo wszyscy robią dokładnie to samo w mniejszej
szalony czajnik? Nie, no błagam, ta choroba się rozprzestrzenia.
bo wszyscy robią dokładnie to samo w mniejszej lub większej skali, lub nawet zaczynali niektórzy gorzej niż ja. Wiem, że nie mieści wam się to w głowie, ale tak naprawdę było. Zabawne, że jak do trendu podepnie się, nie wiem, Friz, Rezi, Blowek czy Oj Wojtek, to jest luz.
Co on pierdoli? No przecież były te same afery. To znaczy pamiętam, jak było odnośnie miniaturek Friza i był poruszany ten temat, że jak u Mr. Beasta. Były też w związku z tym tam gdzieś analizowane czajnika rzeczy. Były też chyba kogoś z Gen Z, nie wiem, czy nie chodziło o Mortalcia lub kogoś tam innego, już nie pamiętam dokładnie, ale też odnośnie kogoś z Gen Z i jeszcze jakiś czyjś był film. A, Yoshiego też były jakieś miniaturki chyba analizowane, czy też nie są ten, więc nie, to nie dotyczy tylko czajnika. Natomiast mam wrażenie, że w przypadku czajnika bardziej chodzi o skalę, natomiast przede wszystkim uważam, że czajnik jest po prostu w tym sensie ofiarą swojej własnej narracji, którą wokół siebie budował, to znaczy kreował się, nawet chyba tak się kiedyś nazwał lub mówił, że aspiruje do bycia polskim Mr. Beastem i to ludzie w domyśle rozumieli jako kogoś, kto wyznacza trendy, a nie kopiuje trendy. No a potem się okazało, że on jest no, takim Mr. Beastem, że czeka na nowy film tego prawdziwego Mr. Beasta, żeby wiedzieć, co nagrać. No i to w zasadzie cały był jego zakres. Oczywiście nie przekreśla to jego inwestycji finansowej, w tym sensie jakiejś realizacji, przełożenia to na nasz rynek, bla, bla, bla. Natomiast no taki Mr. Beast, nie? Nowy.
Zabawne, że jak do trendu podepnie się, nie wiem, Friz, Rezi, Blowek czy Oj Wojtek, to jest luz, ale ja jestem złodziejem. No, Friz jeszcze trochę ma gorzej niż reszta, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Jest to sprawdzony sposób na wybicie się na polskim rynku i za granicą od lat, który sami stosowali. I nie wiem, może oni nie chcą, żeby powstawali na rynku nowi twórcy, bo zabiorą im kawałek chleba,
Ale jak kurwa, co jakby w sensie, jak w sensie, co nie ma logicznego sensu to, co on mówi. Przecież Zebo nie skomentował innego kanału komentarii, który w teorii jemu mógłby zabrać zasięgi, tylko skomentował kanał, który tworzy content rozrywkowy, więc w interesie Zebo jest to, żeby takich kanałów było jak najwięcej, bo to daje jakieś potencjalne afery lub content do komentowania. Więc w interesie Zebo jest to, żeby takich osób było jak najwięcej, a nie jak najmniej, bo on sobie to omawia i ma większą pulę do wyboru.
Po co miałby to blokować? Przecież to nie ma sensu logicznego. On chyba myśli, że ktoś zesłał Zebo na niego? No nie, no przecież to kurwa jest abstrakcyjne jakieś. Tak, no i teraz uwaga, Zebo, jak rozumiem, oglądał to i chyba się jakoś odnosił, tego co rozumiem. Natomiast tutaj jest też ważna sprawa, że jedną rzeczą jest zainspirowanie się jakimś trendem i o tym też była odnośnie czajnika dyskusja, nie? Że co innego jest zainspirowanie się jakimś trendem i dostosowanie tego do rynku, złapanie w tym jakiejś swojej formy, takiego, wiecie, twista, w którym mówisz, że okej, to jest bardziej twoje i jest coś w tym jakiegoś oryginalnego, niż podpierdzielanie jeden do jednego. Ja uważam, że to jest zasadnicza różnica w tym koncepcie, że na przykład jak założysz sobie kanał komentarii i ktoś powie, o, zerżnąłeś pomysł na kanał komentarii od, nie wiem, Konopa, tak? Czy tam kanał newsowo komentarii, zerżnąłeś od Konopa. Ale jeżeli przyjmiesz w tym swoją jakąś formułę, punkt widzenia, swoje tematy i tak dalej, to ja uważam, że nie ma w tym nic złego, no tak się rozwija internet, to jest logiczne, co mówię. Ale co innego, jak zaczynasz oglądać czyjś film i próbujesz jeden do jednego skopiować cały styl tej osoby. Próbujesz nawet w tych samych momentach zerżnąć montaż, uderzać w te same motywy, w ten sam sposób podbijać emocje, jeden do jednego, kopiując film, bo zauważyłeś, że gdzieś to działa, bo ktoś to przekminił. I jeszcze na koniec podpierdalasz miniaturkę, również jeden do jednego, no bo boisz się na jakimkolwiek polu zaryzykować, bo a nuż to jest ten brakujący element i przez to całość nie siądzie. Więc uważam, że pomiędzy tymi sprawami jest zasadnicza różnica. No i czajnik, no i wiele osób raczej go kwalifikuje do tej grupy drugiej odnośnie podpierdzielania kontentu, a nie inspiracji. No i tutaj jest ten problem. Czyli ludzie dalej przyczepiają się do innych o kopiowanie czegoś od siebie, czy oni są na YouTube wczoraj? Jajo Negowski, już ci odpowiadam. Nie. W przypadku czajnika jest to tak nasilone, ponieważ był taki moment, w którym on, robiąc naprawdę duże wyniki, tam kreował się na osobę zajebiście kreatywną, która przekminiła YouTube'a, która robi niesamowite projekty i wiecie, trochę takiego z siebie wizjonera robił. I w momencie, w którym nagle robisz sprawdzam i okazuje się, że to nie jest wizjoner, ani jakiś w tym sensie zajebiście kreatywny gość, tylko typ, który ogląda film MrBeasta, a potem próbuje go jeden do jednego skopiować, gdzie jedynym twistem jest to, że ma mniejszy budżet i tutaj musi trochę pokombinować, no to dochodzisz do wniosku, że no coś ci się tu nie zgadza w tych kwestiach wizerunkowych. I potem sobie on sam sobie trochę zgotował ten los, to, że ludzie tak są na niego cięci w tym zakresie. Tak uważam, że on sam trochę sobie na to zapracował, że ludzie tak na niego patrzą. A, że w takiej skali myślałem, że w mniejszej, jak takie typowe wzorowanie się. Nie, nie, wiesz co, nie no, ja mówię ogólnie takie śledzenie całego YouTube'a, interesowanie się, jak funkcjonuje ten rynek, czym aktualnie żyją ludzie i tak dalej, to ja nie uważam, że w tym jest coś złego. Natomiast problem zaczyna się wtedy, kiedy no nie masz na siebie jakiegoś pomysłu i konceptu w tym, jak to robić, tylko próbujesz jeden do jednego coś skopiować. Czyli nie zajarasz się na przykład konceptem komentarii, tylko próbujesz jeden do jednego skopiować styl prowadzenia odcinka, narracji, stylu mówienia, montażu i tak dalej od innego twórcy. No uważam, że to już jest takie trochę XD. No. Zebo sam tak robił, no zobaczymy, może Zebo się do tego odniesie, bo zakładam, że będzie czytał, znaczy będzie oglądał te storki czajnika i tam był ten motyw. A, tutaj ten Dezy jeszcze podrzucił tą jedną z wcześniejszych storek, jak kiedyś czajnik, mam nadzieję trollował, ale nie wiem, że wrzucił takie coś, że mój mózg znajduje się w stanie niesamowitej kreatywności analizy, odkryłem coś, z czego korzystają najwięksi twórcy za granicą na YouTube i zorientowałem się, że na żadnym wywiadzie nie powiedział nam tego nawet Mr. Beast. Wiem, że się tym z wami podzielę, tylko jeszcze nie wiem kiedy. No wiecie, myśliciel, no.
Twoja babcia by sobie mogła obejrzeć Mr. Beasta i twój, nie wiem, mały syn może sobie obejrzeć Mr. Beasta. A czajnika, no nie wiem, no nie potrafię obejrzeć tak szczerze. Chodzi mi oczywiście o jego...
No my parę razy próbowaliśmy, szczególnie w tym momencie, jak zapowiadał niesamowite projekty, bo to było w tym czasie, kiedy wrzucał takie materiały, że on kurwa rozgryzł YouTube'a i on wie już wszystko, więc pamiętam, że to oglądaliśmy. Tam chyba był czajnik TNT, że tam wysadził coś. No, chyba dwa odcinki jakieś oglądaliśmy. To było chyba to. No i on na to strasznie hypował na ten odcinek, pamiętam.
No ale czy robi coś szkodliwego, coś złego? No nie wiem w sumie jak to nazwać, nie wiem, mi krzywdy nie robi, jakoś, nie wiem, zły na niego nie jestem. <laughs>
Nie, no ale to nie jest... Inaczej, bo tu ludzie zaraz wchodzą, a czy to tak można, nie można, niektórzy zaczną kwestie prawne rozkminiać, to nie o to w ogóle chodzi. Chodzi po prostu o takie kwestie moralne i spójności wizerunkowej. Bo ktoś tutaj trochę dla beki napisał na czacie, że jakby sobie nazwał kanał Robię filmy jak Mr. Beast, to że ten, no to może nawet memicznie by to siadło, nie? W sensie jako taka beka. Co innego jak robisz taki film i sobie przypisujesz cały koncept. Moralno-moralne, w sensie no takie, kurwa, jak to powiedzieć lepiej, że nie dzieje ci się krzywda, ale zastanawiasz się, czy chcesz, żeby to tak funkcjonowało, no, ale tylko z takiej perspektywy moralnej. Przecież Mr. Beast nie pozwie czajnika, no umówmy się. A, i warto jeszcze jedną rzecz dodać, bo mi się teraz to przypomniało, że na początku czajnik w podpisach swoich filmów nie miał, że film zainspirowany Mr. Beastem, ale jak zrobiła się ta afera o miniaturki i ogólnie o to, że on podpierdziela te koncepty, to pamiętam, że przy filmach podopisywał, że tam materiał inspirowany Mr. Beastem. O, credit Mr. Beast. O, coś takiego zaczął dodawać, widzicie? Ale to było po tej aferze, wcześniej tego nie było.
Potem się czepia do ludzi, na przykład do takiego Konopa, że on się czepia go, że kopiuje. Jak ja kopiuję, skoro inni też kopiują? No jak najbardziej inspirują się miniaturkami, nawet czasem bardzo blisko takie Rezi, Frizy i nie tylko, ale nie biorą na przykład scen 1 do 1 lub nie wrzucają tych samych TikToków, które ja nawet nie wiem, czy czajnik ma siostrę, czy ten TikTok ma sens w jego jakby sytuacji.
No nie, no ale to jest takie na siłę, no nie musisz, w sensie nie musisz odwzorowywać swojego życia, no tak już trochę na siłę zemu, no ale...
No i on zobaczył tweeta, gdzie ja napisałem: nic tu nie ma do zobaczenia, scrolluj dalej. <laughs> No i napisał on: Zebolek, jakoś nie przeszkadzało ci to, jak musiałeś wybić się w internecie.
Oho, zobaczymy.
<laughs> Po pierwsze, to jak jeszcze nagrywałem w masce i to było występ u Lure, więc to nawet nie ja byłem pomysłodawcą jakiegoś wyjścia ze sauny. Po drugie, nie wiem, co tutaj jest podobnego w sumie nawet w miniaturce. Nie wiem, to nie było tak, że przy miniaturce mówiła: ej, pozuj tak, bo ten gościu na miniaturce tak pozował, więc ty tak pozuj, nie? <laughs> I też nie było nawet scen typu, no weź, zrób to i to, bo ten zrobił to i to. No nie wiem. Totalnie nie mam pojęcia, jaka jest jakby łączność z jedną i drugą rzeczą, ale przejdźmy dalej.
No dobra, ja nie oglądałem tych filmów, więc ciężko mi je porównać jeden do jednego, czy są te same sceny, ale mówię, jeżeli zobaczysz, że na przykład na zagranicznym YouTubie jest jakaś opcja na nagrajmy materiał w saunie i to jest koniec swojej inspiracji na zasadzie, okej, sauna to jest ciekawy plan zdjęciowy, możemy coś wymyślić wokół tego, to ja nie widzę w tym nic złego. Natomiast problem się pojawia wtedy, kiedy zaczynasz kurwa dialogi przekładać na jeden do jednego, ustawiasz kamerę w tym samym miejscu, kopiujesz całą narrację, kopiujesz montaż i jeszcze najlepiej muzykę. To wtedy się zaczyna problem. A tak, to jebane, no to, że tam spojrzysz i mówisz, ty, a to w sumie ciekawe, no na tym polega inspiracja, no wielu osób to robi.
Powiedz mi proszę, czy oni wszyscy zarąbali wasz autorski pomysł na saunę, czy wzięli udział w trendzie? Nie no, nie możesz, nie możesz, gościu, ty... To nie chodzi o jakby trendy, tak? No spoko, niech se ludzie robią, kto ostatni wyjdzie z basenu, ale w momencie, gdy treść się różni, nie bierzesz scen jeden do jeden i jakby całość jest inna, a nie po prostu
Nie, no mi się wydaje, że czajnik to nie, on poddymia. W sensie jakby nie jestem w stanie uwierzyć, że on do tego stopnia tego nie czai, bo to są tak logiczne wnioski. W sensie to nie trzeba być jakoś zajebiście ogarniętym w internet, żeby no, rozumieć krok po kroku, co się dzieje, jakie są argumenty. No nie wiem. O, właśnie to jest pytanie na czacie, czy myślisz, że czajnik faktycznie tego nie rozumie, czy brnie? No właśnie, nie wiem, ja trochę taką mam wizję, że czajnik poddymia, żeby jakaś aferka była, żeby, wiesz, trochę też jakby podbić sobie tym zainteresowanie, może do nowych ludzi dotrzeć, bo tak to nie wiem, jak można tego nie czaić. <laughs> Niby czajnik, a nie czai. Badumc.
czego albo nie rozumiesz, albo łatwiej przyczepić się pod easy zasięgi i zgrywać bohatera. Pamiętam, jak jeszcze Friz się wybijał, czy coś takiego i ludzie na przykład brali z zagranicy jeden, no nie jeden do jeden filmiki, tylko jeden do jeden pomysły z zagranicy i wtedy były oto dramy i się śmiało wtedy, że no to inspiracja jest, a nie...
No ja też pamiętam, w sensie, no ja tego może nie pamiętam, ale Gimper o tym opowiadał, że kiedyś, jeżeli ktoś nagrywał jakąś grę, na polskim YouTubie przynajmniej, jakiś inny twórca wbił się w ten trend, znaczy trend, zobaczył, że ta gierka siedzi i zaczął nagrywać tę samą, to były oto afery i że była lipa. A teraz na przykład nikogo by to nie zdziwiło, nie? Że ktoś odkrył jakąś gierkę i ktoś inny nagrywa to samo i ciężko sobie wyobrazić, że nie wiem, afera by o to była i na zasadzie byście zareagowali, co? I gdzie problem? Ale że kiedyś odnośnie gierek to inaczej wyglądało.
A teraz się mówi na kopiowanie, odwzorowanie. Okej. Wiadomo, czajnik od MrBeasta nie kopiuje, on się po prostu odwzorowywuje. <laughs> Zresztą sam nie pokazałeś oryginału XD.
Inspiruj.
Jak kiedyś postarasz się przeanalizować jakąś platformę, zamiast bezmyślnie scrollować, na przykład wejdziesz w dźwięk, to zrozumiesz, jak to działa. Tam znajdziesz setki takich samych filmów, które właśnie podpinają się pod trendy, chyba że to się czymś dla ciebie różni od trendów tanecznych, ale
Tak zwane odwzorowanie. Ej, czekajcie, jaka jest definicja odwzorowania? Czekaj, czy to oznacza jakiś twist w tym, czy odwzorowanie? Definicja. Odwzorowywać, czyli kształcić jeden zbiór na drugi w ten sposób, aby każdemu elementowi jednego zbioru odpowiadał dokładnie jeden element drugiego. Czyli podpierdolić.
czy chcesz, czy nie, tak to działa. Jakby pomijając to, że ja tutaj co miałem analizować, tylko tweeta sobie dałem, że haha, Czajnik robi dalej 1 do 1 TikToki. <laughs> No i tyle. Po prostu wybacz mi, złe słownictwo użyłem. Nie mogę nie mówić 1 do 1. W sumie to ja nawet nie mówiłem 1 do 1, po prostu nawet tego nie komentowałem w sumie. <laughs> Ale tak, dzisiaj się czegoś nauczyłem, że to nie jest kopiowanie, to nie jest robienie czegoś 1 do 1, to jest odwzorowywanie się. Dziękuję, czajnik. Ale może faktycznie tak jest na TikToku, że po prostu ludzie sobie biorą zagraniczne rzeczy 1 do 1, kopiują i tyle. No ja bym po prostu
Nie, no jest tak na TikToku, no, że wchodzą jakieś trendy, najgorzej jak odpalicie coś, co jest aktualnie popularne i potem macie zajebaną tablicę, że scrollujecie i 500 osób robi to samo i macie takie, o Jezu, dobra, już wiem co będzie, tak już znam ten motyw, tak kojarzę tą muzyczkę i tak dalej. Więc, no tak, no TikTok tak działa, no.
nie wiem, może od takiego czajnika, czyli jednego z topowych influencerów w Polsce, spodziewał się czegoś innego, że nie wiem, no przynajmniej zmieni, że nie otwiera lodówkę, tylko mikrofalówkę, nie? <laughs> Poza tym ja bardzo chcę wiedzieć, czy czajnik ma siostrę, czy nie. Bo jeżeli nie ma siostry, a wrzuca takie właśnie skopiowane TikToki, to nawet nie ma sensu, no bo on nie...
Ale nie ma sensu tego analizować, no co za różnica, czy on ma siostrę, no w sensie, nie wiem, no możesz sobie nagrywać jakieś głupie scenki, już abstrahując od tego, czy to jest podjebane, czy nie, bo tak o, po prostu, no nie, że jak nagrywasz, że widzisz siostrę w kuchni, to musisz mieć siostrę.
Haha, faktycznie ja też tak mam, no bo nie ma siostry. <laughs> Więc to dla niego śmieszne nie było, tylko po prostu widział pewnie za granicą, że jakiś TikTok się wybija, o to szybko przetłumaczmy go na polski, nie patrzmy na to, czy to jest śmieszne, czy nie po polsku, po prostu wrzućmy i trzymajmy kciuki. I teraz, moi kochani widzowie, creme de la creme, moment, gdzie ja już stwierdziłem, że on chyba troluje i dalej tak
<laughs> No, to właśnie...
sądzę. Dał tweeta, gdzie ktoś pisze, przecież ty też pomysł na kanał zarąbałeś i dał jakiegoś typa, który po prostu jeździ autkiem. Tak, w sensie, że w Forzie też ma i gada po prostu. Aż z ciekawości sprawdziłem ten kanał i chłop po pierwsze z kamerką nagrywa większość czasu, po drugie totalnie to jest inny styl kontentu. No nie omawiam tam fagaty, tego nie widziałem. <laughs> Chodzi mi o to, że mój content, no nie, no od Lifiego, no zainspirowałem się. Inspiracja faktycznie, bo o, damy sobie CS-a w tle, jakaś muzyczka fajna i będę obgadywał tematy na polskim YouTubie. No to jest inspiracja według mnie. A to nie jest tak, że Lifi w 2016 roku zaczął jako pierwszy komentować Fagatę, ja skopiowałem wszystkie tematy, które poruszył z Fagatą i tak mój kanał powstał. No nie, trochę o to mi chodzi, że to akurat
No ale czajnik na przykład nie... Czajnik nie czai tej różnicy. On jakby wszystko wrzuca do jednego worka. Chyba że on nie czai tego w takim sensie, że dla niego jest tylko jedna wersja, że jak już się czymś inspirujesz, to jeden do jednego różniesz.
jest argument totalnie niezrozumiany dla mnie. Ja już na tym etapie myślałem, że on troluje. I dalej tak sądzę. Ale ja nie będę zgrywał bohatera i nie będę z wami w 100% szczery. Nie jestem pewny tego screena, bo pisał to jakiś ziomek na X, chociaż wiem, że kanałów jak Zebo za granicą jest co najmniej kilka. Jak będziecie chcieli, to wyjaśnię wam to w dłuższym i obszernym filmie, bo na storkach to bez sensu. Zebo to i tak 0,5% tego, co się dzieje w polskim internecie, ale ta hipokryzja już mnie zaczyna męczyć. A on tutaj sugeruje znów, że jestem hipokrytą i właśnie o to mi chodziło, że to totalnie trolling jest. Ja jestem hipokrytą, bo to nie tak, że ja mu zarzucam, że on kopiuje, a tak naprawdę to ja kopiuję.
Co ty gadasz? To jest totalnie nielogiczne. Jak mam kopiować z zagranicy rzeczy, skoro oni nie gadają o polskim internecie? No to już samo pojęcie w sobie nie ma sensu.
I wiadomo, wiadomo, Zebo przecież wrzucił luźnego screena i napisał, że nie ma nic do zobaczenia, a ja się napinam.
No tak, na tym polegał żart, że nie ma nic do zobaczenia, no bo to nie jest nic dziwnego, że czajnik bierze 1 do 1 coś z zagranicy. <laughs> No i tyle.
Poza tym, że po raz kolejny kanały komentary pokazują, jakim to ja nie jestem złym złodziejem, co widać po komentarzach i ogólnej narracji, jaka jest wokół mojej postaci w internecie.
No ale sam z
I teraz ja cały czas mam ten dylemat, że z jednej strony myślę sobie, że czajnik ma w to wyjebane, ale z drugiej strony wyobrażam sobie sytuację, że jego ego jest naprawdę mocno tym, wiecie, że ugodziło to go w ego i że on na serio go to wkurza i dlatego takie coś nagrywa, że taka narracja wokół mojej osoby i tak dalej. Że takie mam mieszane tutaj odczucia, czy on to troluje, czy nie, że na logikę wydaje mi się, że to go może boleć.
tego nie memujesz dosłownie, co odcinek trzeci na przykład Czajniku 2.0, że się między sobą śmiejecie, że jesteś Mr. Beastem i Mr. Beast, Mr. Beast co chwilę dosłownie. I sam sobie tworzysz taką narrację wokół twojej postaci. To nie jest tak, że nagle ludzie
No, tak jest. No nie, no to Zebo tutaj podobne rzeczy mówimy, no bo to dosyć logiczne jest, no.
sobie wymyślili, że kopiujesz z zagranicy rzeczy, znaczy, przepraszam, przepraszam, odwzorowywujesz rzeczy, tylko faktycznie ty, gdzie jesteś w punkcie, gdzie już możesz jakby zatrudnić ludzi, pomóc sobie ludźmi, nie tylko, okej, brać rzeczy z zagranicy, ale jakiś twist robić. A nie ty, nawet twój ostatni film 2 miesiące temu jest pokonaj 7 wyzwań, aby wygrać 50 tysięcy złotych, no i zmieniłeś kolor węża od Mr. Beasta. No gratuluję. No i Mr. Beast zaczął też używać takie animacje.
Dobrze, że głowę zmienił, kurwa, bo mogło się coś pierdolnąć i <laughs> zostałaby stara miniatura. <laughs> I tak miło.
No i Mr. Beast zaczął też używać takie animacje 4D czy tam 3D, nie znam się, że tutaj jest ten pokój, o teraz przechodzimy do tego pokoju. No i ty też to zacząłeś robić.
It's all or nothing. Mac has to face the three remaining fears to walk out of this with his 700 grand.
A dalej będzie tylko mocniej, bo to była dopiero pierwsza z 7 konkurencji, których nigdy nie zapomnisz. A teraz przejdźmy na zło.
I to jest tak, że ja bym mógł naprawdę, tak jak ty mówisz, że ja powinienem robić, przeanalizować twój kanał, przeanalizować inne kanały zagraniczne, czym się zainspirowałeś, co skopiowałeś, nie tylko, ale mi się nie chce.
Wizjoner naszych czasów.
Po prostu jak przy okazji na przykład coś akurat obejrzę w Ameryce i potem zobaczę u ciebie, to na przykład wspomnę o tym, albo jak mi się wyświetli na Instagramie i coś nie będzie mi do końca współgrało jak z tą lodówką, no to na przykład sobie z tego zażartuję.
Dużo łatwiej jest się do mnie przywalić i zebrać poklask wśród widzów, kolejne followki i subiki, niż, nie wiem, stanąć w opozycji do tego. W każdym razie.
Ale co ja mam stanąć w opozycji do tego? Ty sam sobie nie pomagasz, no, <laughs> robiąc takie rzeczy. Poza tym mówię to, co widzę, mówię to, co myślę. Nie będę Inaczej. To nie jest tak, że ja sobie wybieram, że o, łatwiej jest mi być przeciwko czajnikowi, więc tak zrobię.
Paradoksalnie to brzmi, ale zastanawia mnie, czy więksi twórcy nie mają jakiejś zmowy milczenia, bo wszyscy robią dokładnie to samo w mniejszej lub większej skali.
Robią dokładnie to samo w mniejszej lub większej skali. Proszę, czajnik, powiedziałeś to teraz
Ale to jest dokładnie ten problem, że czajnik strasznie zero-jedynkowo podchodzi, a to właśnie kwestia skali, że czyli moment, w którym inspiracja staje się kopiowaniem i to zależy właśnie od tej skali, jak dużo z tego podpierdzielisz, a na ile się właśnie zainspirujesz. I czajnik ewidentnie tutaj ma zaburzone poczucie balansu, no.
mi pokaż, błagam, pokaż mi jakiegoś polskiego influencera, który jest w jakiejś topce czy coś i robi to na większą skalę niż ty, jeżeli chodzi o odwzorowanie rzeczy. Tak, no. Nie wiem, naprawdę, ja bym chciał to poznać, chciałbym zobaczyć. Serio, chciałbym.
Lub nawet zaczynali niektórzy gorzej niż ja. Wiem, że nie mieści wam się to w głowie, ale tak naprawdę było. Zabawne, że jak do trendu podepnie się, nie wiem, Freeze, Rezi, Blowek czy Oj Wojtek, to jest luz, ale ja jestem złodziejem.
Ale ty mówisz podpinanie się do trendu. Jest jedna rzecz podpiąć się do trendu, a jest druga rzecz branie scen na przykład z tego trendu. Nie wiem, jak jest trend na to, że podróżowałem za 0 zł, na przykład Ryana, co potem Oj Wojtek zrobił przez Japonię. No to nie jest tak, że sceny od niego brał, albo na przykład cały jego charakter, że też do Maka w Japonii chodził co chwilę czy coś.
I to jest tak dla mnie logiczne.
Mi się nawet w czajniku wydaje, że trochę twoje pojawienie się na scenie i to, że ludzie zaczęli wytykać to, że ty kopiujesz MrBeasta, bo to
Nie, no bo mnie to ciekawi, na przykład, czy czajnik uważa, że na przykład, no nie wiem, że na przykład jak my z Gimperem odpaliliśmy podcast, to że my to skopiowaliśmy, czy się zainspirowaliśmy? Na przykład jakby to czajnik sobie określił wtedy, żeby wrzucił nas do worka ludzi, którzy coś podjebali, czy którzy stworzyli coś sobie. <laughs> Zajebaliście od Rokensa. Podjebali 100%. Od dwóch typów podcast. Ale właśnie widzisz, że teraz to jest właśnie taki prosty przykład. Podcasty są prostą formą, nie? Że siedzi dwójka ludzi ze sobą gada, ale tematy, na jakie gadasz, styl rozmowy, własny humor, dodatkowe wątki, tak jak u nas powstały te okruchy życia, o których sobie gadamy, tematy jakiegoś tam, nie wiem, zdrowia, co nas tam boli, <laughs> jakiś kasetek na leki, suplementów, sportu, to sobie gdzieś tam dodatkowo dorzucamy, pomijając sam styl rozmowy, który jest no dosyć specyficzny, nie? I który się okazuje jakoś tam w miarę się ludziom dobrze słucha. Więc no to jest ten twist, który mówiłem.
się inspirują, no bo faktycznie było tak, że się bardziej czepiało tych influencerów, że biorą jakiś pomysł z Ameryki i robią podobny tytuł i podobną miniaturkę. Bo potem przyszedł taki właśnie czajnik, no i mamy właśnie czajnika, który potem mówi, że jak wy to tak możecie mówić, że ja takie rzeczy robię.
<laughs> Niesamowite to jest, kurwa, ile tu jest przykładów, ty, aż muszę...
Ameryki i robią podobny tytuł i podobną miniaturkę. Bo
Mr. Beast.
potem przyszedł taki właśnie czajnik, no I mamy
Okej, kolejna. Kurwa, nawet ten sam kolor paska jest. Naprawdę? <laughs> No, może tak sobie pewnie pomyślał czajnik, że prawdopodobnie Mr. Beast przeprowadził jakieś badania na ogromnej puli osób, w których wyszło, że różowy najlepiej się kliknie i w związku z tym mówi chuj, nie zmieniamy, bo to na pewno jest przekminione.
Witam, Krótki Garatelku.
właśnie czajnika, który potem mówi, że jak wy to tak możecie mówić, że ja takie rzeczy.
<laughs>
Freeze, no, było mu zarzucane, że kopiuje od Logana Paula, jak ciebie jeszcze nie było. To nie tak, że ty jesteś wybrańcem czy coś, po prostu póki co jesteś najbardziej ekstremalnym przypadkiem tego. Co prawda, to, że Freeze specjalnie sobie zrekrutował osobę niskorosłą tylko dlatego, że Logan Paul też miał niskorosłą osobę, dlatego, że to były śmieszniejsze filmiki, to trochę dziwne z perspektywy czasu, ale jak teraz poświęciłem tyle samo czasu, żeby przeszukać kanał Freeza, jego miniaturki oraz pomysły na film, no to mamy 100 hejterów versus Fausti, czyli tą serię 100 hejterów, to jest oryginalne, nie widziałem tego nigdzie za granicą, a szukałem. Mamy tam serię z tymi urodzinami, Dubajem, no to wiadomo, że jest oryginalne. To z fobiami to mamy, że faktycznie taki pomysł był. Jubilee to robiło, że zgadnij kogo to fobia, ale miniaturka jest totalnie inna, całe wykonanie jest troszeczkę inne.
Nie, no ja pamiętam, że były też afery. Chyba była afera o tę miniaturkę z więzienia, jak Freeze się w więzieniu zamknął, to chyba tam o to były jakieś afery, że jest ta sama. Coś kojarzę, że były tam porównania. Z Freezem też były, ja.
Rezi akurat próbował
Ale przynajmniej odnośnie miniaturek. Nie pamiętam odnośnie treści, ale odnośnie miniaturek to...
przez chwilę być Mr. Beastem, ale bardzo, bardzo mu się to nie udało, to akurat kojarzę, bo on chyba 50 zł dawał za to, że ktoś sobie, nie wiem, wsadzi głowę do karaluchów czy coś takiego, to kojarzę, to było trochę żałosne. Ale jak mu się trafi jakiś taki babol raz na jakiś czas, no to na ten jeden babol mamy potem całą serię sabotażysty, która z tego co mi wiadomo jest
Była afera o miniaturę z kamperów odcinek nad zaporą. A, no tak, to też z tym było, tak.
oryginalna, że on chyba troluje tą całą odpowiedzią do mnie, tak mi się wydaje. Aczkolwiek, no nie wiem, to jest takie 50-50 totalne. Ale czajniku, tak jak wiele razy ja mówiłem jakieś pozytywne rzeczy o tobie, tylko wiadomo, że my jako ludzie bardziej patrzymy na to, że o, on powiedział coś negatywnego, a nie na to, że o, ale powiedział też 100 pozytywnych rzeczy. Aczkolwiek wiadomo, że w tym przypadku akurat tak nie ma.
Pussy, pussy.
<laughs> Ale no, mówiłem, że jesteś pracowity, mówiłem, że wydajesz się na bardzo ambitnego, więc wykorzystaj tą ambitność, wykorzystaj tą pracowitość na coś dobrego. No i tyle w sumie. A jak chcesz sobie dalej brać TikToki 1 do 1 i mieć nadzieję, że po prostu jak się wybiją w polskim języku, to sobie to rób. Po prostu potem się nie dziw, że ludzie się na przykład śmieją z tego.
No i to jest prosta piła. W sensie serio, gdyby czajnik zluzował wizerunkowy, powiedział, ta, podpalam content, tak, robię to celowo, tak, nie wiem, żyję w ten sposób, to jest mój cel, taki mam pomysł, plan biznesowy i tyle, no to To tyle, no to krótka piła. Natomiast problem jest taki, że czajnik czuje się raz, że jest tylko on atakowany i wchodzi w jakąś pozycję obronną, dwa, próbuje trochę z tym jakoś dyskutować, że to nie jest złe, że inni też tak robią i w ten sposób jakiś się wybielać w tym. Więc tak, no jakby dla czajnika są dwie opcje. Jedna to taka, że po prostu nie rób tego, druga jest taka, powiedz, że to robisz i miej wyjebane i wtedy nie ma tematu. Natomiast taka opcja, w której próbujesz tłumaczyć, że tak nie jest, próbujesz odejmować temu znaczenie albo tłumaczyć ludziom, że to nie tak jak myślisz, no to potem są takie efekty, że jest i drama z Zebo w tym temacie, no. Krótka piła. Choć nadal się zastanawiam, czy on troluje, czy nie.